Cześć, ja jestem PixPro i witam was w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game. I od razu sprostowanie takie, bo w, w tym odcinku, w tamtym odcinku mówiłem, że będziemy robić to. Modded Land lub Modded Aquatic, ale zagramy sobie tutaj Gyrosfyre'a. Spróbujemy, żeby w końcu nam się udało. Zrobimy sobie event o Carno. I jeszcze jak nam starczy czasu, to Battle Stage'a. Odbiły nam się dinozaury? Dobra, możemy sobie robić. Więc jedziemy od razu z pierwszym. Zachowuję. Tylko ciekawe, jak mnie ściągnie teraz, to nie wiem, czy sobie dam radę. No ściągnął mnie i to akurat. Więc raczej to będzie przegrana. Zobaczymy się po walce. No słuchajcie, początek odcinka nie zapowiada się dobrze, bo zaliczyliśmy sobie porażkę. Więc musimy sobie znowu poczekać na dinozaury. dwadzieścia cztery minuty, tu pięć minut. No, na pewno to sobie potem zrobimy. Ale zabierzmy się za Gyrosfyre'a. Mogą właśnie tu być różne dinozaury. I takie, i takie. Co tu stąd jest najlepsze? No Indoraptor. Dalej. Tu najlepszym jest ten ostatni. Mm. Tu ten. Ten w środku albo ten ostatni, ale ja wybiorę tego ostatniego. I tutaj albo Indominus, albo ten, ten. Hmm. Dobra, biorę tego. Dobra, pierwsza walka. Jest taki dylemat. Czy brać Indominusa, czy jak? Czy Indoraptora? To biorę tak. No i gdyby się coś stało, to wezmę jeszcze tego. Plan jest taki. Ściągamy pierwszego na hita, potem zmieniamy, atakujemy tamtym, znowu zmieniamy na Indoraptora, no i wykańczamy ich. Tylko żeby nie stracić zbyt dużo życia w pierwszej walce.
Chyba że wszystko nam się uda dobrze zniszczyć Indominusem. Znaczy Indoraptorem, mi się bardzo myli. U, ten mi może zadać około dwóch tysięcy. Ja dam dwa tar- dwie tarcze. Muszę grać ostrożnie. On też dał dwie tarcze. Nic mi teraz nie może zrobić. Nic nie zrobił. Daję dwa tu i raz. O kurde, ale mi może sieknąć. Dobrze, nic nie zrobił. Daję cztery w tarczę. Może mnie za dwa sieknąć. Dobra, zrobił to. Dużo życia straciłem. Raz, dwa. Daję dwa i jeden. Jednak nie zmieniałem dino. Ten nawet jak mi sieknie, to nic mi prawie nie zrobi. A tego nie zrobił, ja mam go na hita. Pierwsza walka wyszła średnio, ale jakoś damy radę. Obyśmy dali. Bardzo są ciężkie te gyrosfiry. Przechodzimy do następnego, gdzie na pewno użyjemy tego. Użyjemy takich, tylko że oni w drugiej walce są już bardzo potężni. Tak, tak. No i możemy użyć jeszcze ewentualnie tego. Jedziemy. I nie wiem, czy nam się w ogóle uda to wygrać. Czy ja mam go na hita? Tak, mam go na hita. No ten mi może dużo zadać. Więc jak najszybciej bym chciał zmienić na tego latającego. No i mi sieknął. Czy atakować, czy nie? Stracę dinozaura. Ten ma mniej ataku. Kurde. Oby mnie tamten nie zabił. Nie, nie zabije mnie.
Nic nie zrobił. Daję trzy w tarczę. Dwa dał tak. Ma trzy, więc nimi nic nie zrobił. To w sumie był dosyć dobry wybór. No właśnie. Znowu straciłem trochę życia na jednym. Już się boję, co będzie potem. Naprawdę się boję. Dobra, ale w międzyczasie zagramy sobie Battle Stage'a o Velociraptora. I co my sobie użyjemy? Na początek do zbierania punktów użyjemy sobie Suchomimusa. Potem użyjemy sobie coś takiego i coś takiego. Trzy legendy na dziesiątym poziomie. Raczej tu nic nam nie zrobi. Najpierw wypada zachować sobie punkcik. Fajnie by było, gdyby on sobie zaatakował, bo potem my będziemy go sobie ściągać. Nie, nie zrobił tego. To my zachowujemy punkty. Pierwszy do zachowywania punktów. O, ma dwa, więc znowu mnie nie może ściągnąć. Nic nie zrobił. To teraz atak. cztery czy pięć. Dobra, użyję pięciu. Żeby mieć pewność. Ale no, dał jedno tarczę. Mogłem użyć jeden mniej. No. Teraz ma cztery, więc mnie ściągnie. No, zużył wszystko. Czy chyba, chyba pierwszy raz będziecie widzieć w akcji tego Pteranodona, bo wy, go wyklułem. Raz, dwa, no i zachowuj. Bardzo szybka, prosta walka. Ma cztery. No i je zużył. Więc teraz łatwiutko. Za siedem. Dwa mi by wystarczyły, a mam siedem. Więc na spokojnie. trzy tysiące sześćset, a ma niecałe czterysta życia. Łatwiutko. Gdybym chciał, to bym to tymi dwoma zrobił. No i możemy... Mamy odblokowanego go w sklepie. Dobra, więc przejdźmy do kolejnej walki w Gyrosfirze. Co my tu mamy? Dobra, najpierw jest taki.
Myślę, że najpierw pójdzie ten, potem Velociraptor, a gdyby coś się działo, to... Też nie, ten to nie. To może pójść ten. Chociaż mógłbym to może samym Velociraptorem liczyć, że to zrobię. No, myślę, że to jest dobry pomysł. No jeśli co, damy sobie tego. I tego. I jazda. Daję sobie tarczę na początek. Bo boję się, że mi mocno sieknie. Nie zrobił tego. Gdy zachował... Dobra, daję tak. Nie zachował. Zachował tylko jeden. Więc i tak mi za dwa sieknie. W okolicach trzech tysięcy, więc prawie mnie zabije. Trzy, jeden zachowuje. U, dużo zachował. Ma pięć, więc mnie znowu może za dwa sieknąć. Może to zrobić. Nie zrobił tego. Dobra, daję pięć tarczy, bo nie wiem co robić. Myślę, że dobrze, że dałem. No, to teraz mi sieknij za siedem, błagam. Dobra, zrobił to. Więc teraz mi się odsłania droga wolna. Raz, dwa, potem będzie roślinożerny, ale myślę, że i tak dam dwie tarcze. Żeby to samym Velociraptorem zrobić. Indoraptorem. Jak nie Indominus, to Velociraptor. Ma cztery. Zużył trzy. Więc może mieć jedną tarczę. Raz, dwa. Znowu daję dwie tarcze. Dobra, dobrze, że miał tę tarczę. No, tysiak mi zbierze. Ale jeszcze mój Velociraptor będzie żył. Nic nie zrobił. Daję cztery tarcze. Dobra, dał cztery tarcze. Ma cztery. Zużył cztery, więc teraz po nim. I proszę, żeby nam ten gyrosfyre się udał.
Jeszcze zerknę, co tu będzie. Będzie Velociraptor. Taki. No i wodny. Dobra. Więc jak robimy bitwy w międzyczasie, idziemy teraz tu. Bierzemy takiego, takiego i widzimy się już na koniec walki. Kolejna walka przegrana. Z tym Karno. Dobra. Wydaję baksy tu. Mm. Tu dwanaście. Tu szesnaście. Tu dwanaście. Dobra. Najlepszego mojego roślinożernego biorę. I znowu się widzimy po walce. Tym razem już musi się udać, bo już czterysta tysięcy poszło w plecy. Jedziemy. Nie, no nie wiem, co się dzieje. sześćset tysięcy w plecy. No jak coś, to sobie zrobię to poza odcinkiem, ale my wracajmy do Gyrosfyre'a. Czwarta bitwa. Tu już mogę stracić różne stworzenia. Więc tak. Najpierw bierzemy tego. Potem bierzemy... Mm, tego i tego. Tylko jak w tej bitwie przegram... Nie, nie mogę tego wziąć. Muszę wziąć tak. Dobra, jedziemy. Dobra, zachowuję. O nie, on... Dwa. Zmienił i ma jeden. Dobra, nic nie zrobił. Daję trzy tarcze. Ma trzy. Nic nie zrobił. Dobra, teraz zachowuję. Ma cztery, więc zaatakuje za wszystko. Dobra, przynajmniej Velociraptorem nazbierałem punktów. Więc raz, dwa, trzy. Teraz daję trzy i jeden. Bo muszę tym tego roślinożernego zniszczyć. Potem ten Velociraptor, czy Indoraptor też narobi problemów. Zużył trzy. Więc ma jedną tarczę.
Cztery i jeden zachowuje. Nie miał tarczy. Kurde. Ma pięć. Musi zużyć czterech. Będzie miał jedną tarczę. Jak go nie zabiję, o tym... Nie, no nie ma szans, że go zabiję. Nie dał tarczy. Błagam, zaatakuj za pięć. Zaatakował za cztery. Albo przegrywam, albo żyję. Nie. Za cztery go zabiję. Uf. Uf, dobra, wygrałem. Tylko że w następnej bitwie wygram. Bo w tej były problemy. Dobra, tu są same takie. To idę tak, tak i tak. Tym pierwszym muszę zniszczyć tego pierwszego. Dobra. Jest szansa. Jest szansa, że wygram w końcu gyrosfyre. Jest bardzo duża szansa. Dobra, najpierw tarcza. Ma dwa. Zaatakuj, zaatakuj. No atak. Proszę. Nic nie zrobił. Daję dwa w tarczę, błagam. Dobra, dał dwie w tarczę. Miał dwa i nic nie zrobił. Daję trzy tarcze. Dobra, znowu dał dwa w tarczę. Uff. Ma trzy. No zaatakuj w końcu. Dobra, zaatakował za trzy. To jest dla mnie bardzo, bardzo dobra wiadomość. Raz. Dwa. Trzy. Teraz go zabiję. Dobra, teraz go zabiję. Tamten będzie miał cztery. Więc mnie może zabić. Dobra, zachowuję. Chyba mnie tamten może zabić. Nie jestem pewny. No, raczej by mnie zabił. Więc jak teraz zużyję cztery, będę w dużo lepszej pozycji. Dobra, zużył cztery.
Więc teraz używam raz, dwa i cztery zachowuję. Bo tamten będzie mógł mnie oczywiście zabić. Dobra, zużył cztery, wygraliśmy. Wygraliśmy naszego drugiego wygranego Gyrosfira. Tym razem będzie jednak yy, komonowy, komonowa hybryda, więc będzie bardzo fajnie. trzynaście tysięcy damage'u zrobione i mamy wygraną. Wygraliśmy to naszym najsłabszym dinozaurem. Ostatni cios zadaliśmy. Ale mnie boli, że wydaliśmy sześćset tysięcy na to z Carnotaurem. Nie mamy. I co my tu mamy? Alangozaurusa. Miałem go kupić, ale jednak dostałem go. I wygraliśmy nas, nasz gyrosfyre. Nie wiem, co tu robić z tym. Dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc cześć!